A bo to z gazem są ciągłe problemy. Albo na przykład nierówno mi chodzi, kicha, prycha. Więcej pali na gazie. Tak, bo auto lepiej pracuje na gazie niż na benzynie.
Dokładnie.
To też może zadziwić niektórych, ale tak jest.
I tak powiedzą, że to reklama.
Aha, no tak, pewnie.
No.
To ja może my na benzynie jedziemy, ja nie wiem nawet. Gdzie to są włączniki jakieś?
<laughs> Nie. No.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku L P G Majstra. Jestem w miejscowości Kokoszkowy, koło Starogardu Gdańskiego. To taka miejscowość przyległa. Tutaj warsztat prowadzi Maciek Zinka, nasz autoryzowany, i przyjechał do nas kolega Dominik, tak na szybkości z trasy, bo ma niesamowite Audi, o którym chłopaki opowiedzą. Także cóż, ja Wam oddaję głos, co to za rocznik, co to za fura, co ona w sobie ma, jakie ma przeróbki. No, oczywiście jeździ na gazie, bo jak żeby inaczej. Na gazie?
Zobacz, Bartek, pokaż, że jest na gazie.
No sprawdź, są obydwie dwa sterowniki, nie? Na gazie.
No dobra, wierzę.
Wierzymy. Teraz szybko włączę rączkami. Na razie. No to seryjnie, podstawowo jest to dwa tysiące pierwszy rok, Audi S cztery. Silnik standardowy dwa siedem biturbo, dwieście sześćdziesiąt pięć koni. E, z przeróbek, od czego to zacząć, bo to auto już mam dłuższego czasu, więc dziewięć lat.
Co pierwsze przerobiłeś? Pierwszy był gaz czy przeróbki?
Pierwsze. Nie, no najpierw były przeróbki, o gazie w ogóle nie myślałem, szczerze mówiąc. E, dopiero, dopiero później, gdzie to auto jednak jeździło, dobrze jeździło, e, troszkę paliło i zużywało tego paliwa, e, no to wtedy przyszło do głowy jednak ten gaz, żeby zamontować. Mm, przeróbki najpierw co? Większe turbiny wstawiliśmy od Audi R S sześć. E, gdzieś to fajnie jeździło, było niecałe pięćset koni. Było mało, gdzieś tam ktoś podpowiadał, że można jedno większe turbo wstawić. No to jakieś tam sześć lat temu wstawiliśmy to większe turbo. E, wtedy już było ponad sześćset koni. E, no i fajnie to zaczęło już jeździć. Zawieszenie zrobione, hamulce zrobione, e, co tylko można było, już więcej nie potrzebowałem, mi to wszystko pasowało. Teraz tylko gdzieś tam w grę wchodziła ekonomia, no to tylko i wyłącznie gaz, bo jednak tam koło półtora do dwóch tysięcy miesięcznie na samą benzynę wydawałem. Autko trochę pali, powiedzmy tam koło osiemnastu litrów przy mojej dziwnej jeździe, bo też tam troszeczkę dziwnie jeżdżę pewnie, nie.
Tak, nie możemy rozwijać tego tematu, bo <laughs> nie chcemy, żeby Dominik
Miał problemy jakieś.
Jest, tak delikatnie, musicie się...
Po prostu przyjmijmy tej wersji, że źle wyregulowany gaz i dlatego tak dużo pali.
Na nie...
<laughs>
No ale auto prędkość maksymalną ma taką, że trójka z przodu się pojawi.
Tak, zgadza się. Zgadza się, ale to też na
Na niemieckiej autostradzie,
Na niemieckiej
niemieckiej
oczywiście.
autostradzie.
autostradzie to jest zasługa w sumie skrzyni biegów. Gdzieś tam przerobiliśmy to, tę skrzynię, bo nie byłoby to osiągalne. Moc wystarczała, żeby osiągnąć właśnie te trzysta na godzinę z przodu.
Ile masz momentu Obrotowego?
Nawet nie wiem, wtedy było siedemset czterdzieści niutonometrów, coś takiego to było. Nie?
No tak, i teraz macie szósty bieg wydłużony od diesla, bo
Wydłużony od diesla samą, szósty nadbieg jakby traktujemy, szósty bieg traktujemy jako nadbieg. Gdzieś tam sobie włączamy na tej autostradzie, czy dwieście, czy, czy sto sześćdziesiąt, czy, czy dwieście pięćdziesiąt, obojętnie, obroty ładnie spadają i auto sobie sunie.
i wchodzimy w prędkość nadświetlną. Nie rozwijając tematu, puścimy oko, będą wiedzieć, o co chodzi, tak?
Tak, tak, tak. Puścimy oko.
Maćku, to może teraz dwa słowa, co tu jest zamontowane gazowego. Od zbiornika począwszy.
Od zbiornika począwszy, zbiornik duży, jak największy tutaj się zmieścił, wepchnięty na maksa. Ile litrów wchodzi?
pięćdziesiąt sześć litrów fizycznie wchodzi.
Fizycznie wchodzi.
Zbiornik to Maciej może pewnie powie, ile to inaczej, to sześćdziesiąt parę, tak to się...
pięćdziesiąt sześć litrów wchodzi w każdym bądź razie, czyli zbiornik sześćdziesięciopięciolitrowy.
pięćdziesiąt sześć wchodzi, dokładnie. Ja tylko jeszcze wejdę słowo Maciejowi, że to jest dokładnie wartość, którą w benzynę tankuje pięćdziesiąt sześć litrów i gaz. Także nie ma to dla mnie znaczenia, bo każdy mówi, że gdzieś tam przebieg będzie mniejszy na gazie i tak dalej. W tym aucie było to samo na benzynie, to samo na gazie, dzięki temu, że jest tak duży zbiornik.
Dokładnie. I zbiornik. No, instalacja jest firmy K M E, jeszcze na reduktorach K M, na sterownikach K M E Nevo. Są tutaj dwa sterowniki. Są tutaj dwa reduktory Extrema zamontowane. No i skoro dwa sterowniki, to dwanaście wtryskiwaczy
Dokładnie.
jest w tym samochodzie.
A interesuje mnie, jak sobie poradziłeś z przepływem ilościowym gazu ze zbiornika do
Pomieścić to wszystko.
Wszystko razy dwa.
ekstremów. Wszystko razy dwa.
Wszystko razy dwa. Dwie rurki od tyłu, e, dwie ósemki F I osiem, dwa reduktory, dwa elektrozawory, e, cztery filtry w samochodzie,
Dwie ósemki w i osiem.
Tak, zgadza się.
tak? Cztery filtry, węży, dwanaście wtryskiwaczy, węży pod maską dużo, dwanaście nawiertów.
dwanaście wtryskiwaczy. Zgadza się.
Tak, oczywiście kolektor zdjęty.
Ale...
Dominik wiercił osobiście, pomagał, uczestniczył w montażu.
Tak, tak, robiliśmy. Tak, zgadza się.
E, no była to jedna wielka niewiadoma, tak? Co z tego wyjdzie. No i wyszło tak, że
Nadspodziewanie dobrze. Dla mnie przynajmniej.
nadspodziewanie dobrze, na gazie, tą swoją maksymalną prędkość, czyli ta trójka z przodu, jest w pełni na gazie, bez żadnego dotrysku benzyny.
Dokładnie. Dokładnie.
Czyli od zera do maksymalnej prędkości jest tylko i wyłącznie gaz w tym aucie.
I Audi to jest namacalnym dowodem, bo Dominik też na jedną czwartą mili czasem się sprawdza. Z jakimi autami się próbowałeś?
A to już różnie bywało. Więcej to jednak były gdzieś mniej legalne może.
No wal śmiało, no już nie rozmawiamy, czy jakie były, tylko z jakimi autami.
No dobrze, nie wiem właśnie, ale, ale gdzieś tam więcej się jeździło, to faktycznie kiedyś może, ten gaz trzeba powiedzieć, że to jest cztery lata temu ponad założone, więc to też inaczej, inaczej to wszystko wyglądało, ale w tamtym czasie to te wszystkie B M W, czy M pięć, czy M trzy, czy jakieś Mercedes, A M G, cokolwiek, te seryjne auta zostawały jednak z tyłu, nie?
Jednak tam, powiedzmy, w tamtym czasie auto robiło trzy i pół sekundy do setki, jakieś tam jedenaście sekund na jedną czwartą mili, więc można to sobie po prostu po tych czasach sprawdzić gdzieś tam w jakiejś Google czy internetach, jakie auto to yy, może dorównać mniej więcej. O. Są to też żadne może treningi, starty gdzieś tu z marszu, gdzieś tam pomiary robione, więc...
Z hamulcami robiłeś coś?
Tak.
Tak, hamulce są od Porsche, sześciotłoczkowe są od Porsche założone, duże tarcze trzysta czterdzieści pięć, no tyle, no zawieszenie jest Eibach, Bilstein, no to, to są takie podstawy, mi się wydaje.
Parę słów o hamulcach może.
Poliuretan jest założony, wszystkie tuleje są na sztywno w poliuretanie, żeby jakoś to się trzymało, prowadziło, hamowało, więc wydech oczywiście jest też zrobiony przez nas od początku do końca.
Wydech.
W sumie można powiedzieć, że nawet kolektory zrobiliśmy, bo gdy przeszliśmy na te jedno turbo, tak zwane single, na wielkie turbo, no to trzeba było od samego początku, od głowicy kolektory zrobić. Do samego końca wydech jest trzycalowy, przelotowy.
I tu jest torsen centralny i torsen z tyłu, tak jak w A cztery takiej quattro każdej prawilnej?
Torsen dokładnie, jest, jest torsen, jest dokładnie, dokładnie, jest torsen. Z tyłu akurat jest mechanizm różnicowy otwarty, jest w środku skrzyni torsen i rozdziela sobie ten...
A to masz otwarty z blokadą? Z guziczkiem?
Nie, tu, tu nie, tu nie było blokad w tych, w tych autach, gdzieś tam w osiemdziesiątce właśnie, co rozmawialiśmy wcześniej, tej B cztery, są blokada, dokładnie.
Nie. No to była blokada, ale potem na przykład były też torseny z tyłu. Nie, nie jest tak, że ci z dwóch kół się chyba odpycha.
To V osiem, z tego co wiem, to V osiem miało torseny, nie?
Mhm.
To się zgodzę. Tutaj nie, tu są.
A po śniegu jak się to auto prowadzi? Wypycha je przodem, czy...
Gdzieś można? No wypycha, no nie będziemy tu... No oczywiście to też trzeba troszeczkę już fantazji kierowcy, żeby y, jakoś zneutralizować te pewnie niedociągnięcia. Y, Ale jest to do zrobienia wszystko, nie? Jak się wczeptuje.
A powiedz, Dominik, jakie opony preferujesz, bo już nie jedne kapcie pewnie tutaj zużyłem.
Kiedyś dużo kapci, no dobrze, dobrze mówisz tutaj, dużo było.
Żebyśmy kolegom od Audi podpowiedzieli, znaczy podpowiedzieli, no wymienili doświadczenia, tak?
Co?
Co, co, co byś tu...
To się, słuchajcie, wszystko zmienia. Ja naprawdę się troszeczkę ugrzeczniłem. Mówię, to auto mam dziesięć lat, dziesięć lat temu dużo wiedziałem o tych rzeczach, dużo jakieś szaleństw było. Umówmy się, odkąd jest ten gaz, jednak zacząłem to auto użytkować typowo ekonomicznie, codziennie na dojazdy do pracy. W jedną stronę jakieś tam dwadzieścia parę kilometrów mam, więc, więc no nawet teraz byliśmy w Lublinie, gdzieś tam Poznanie, czy z Maciejem jakieś Katowice, Warszawa po kilka razy, więc to, to jeździ. Więc to się zmienia, nie chciałbym w błąd kogoś wprowadzać. Czterech jeżdżę na Michelin osiemnastocalowych i to są chyba jakieś cztery eski, tak? Także polecam, są bardzo, bardzo, bardzo dobra guma to jest. Wcześniej jeździłem na Dunlopach, sportach i też, też było ok, dawało radę.
No myślę, na pewno jest czołową gumą, to nie ma dwóch zdań, a jak się chce dobrze jechać, no to trzeba, to przyczepność to jest w ogóle...
No jest, jest. No oczywiście wszystkie są z indeksem prędkości, żeby trzysta kilometrów jednak gdzieś tam w zapasie było. To nie są codzienne, może na codziennie używam.
No do...
Codziennie to można o dwieście, dwieście pięćdziesiąt, ale trzysta to jednak...
Dobra, chłopaki, to jeszcze takie pytanie, bo widzów będzie interesowało, tak?
Trzeba też...
Koszt takiego Audi jakbyś dzisiaj szacował, czy w ogóle taki egzemplarz jak twój, znaczy mam na myśli Eskę, tak?
Mhm, mhm.
Czy, czy w ogóle jeszcze zakup jest możliwy, jakie one osiągają ceny i gdyby chcieć ją przerobić do tego, co ty masz,
Ciężko mi jest to powiedzieć, ale powiem, powiem jak było.
Orientacyjnie.
Powiem jak było, bo to znowu kolejne dziesięć lat, słuchajcie, to, to naprawdę jest kawał czasu, to jest dekada, nie?
No tak.
To ja za to auto chyba trzy tysiące euro płaciłem, naprawdę było w bardzo dobrym stanie ze Szwajcarii. Mnie siedemnaście i pół tysiąca naszych polskich złotych tu wyszło zarejestrowane, więc groszowe sprawy. Na dzień dzisiejszy, z tego co się orientuję, choć też nie zaglądam, gdzieś tam klienci ktoś podpowie, to chyba trzydzieści tysięcy takie auto rozsądne kosztuje, jak nie więcej. Oczywiście w totalnej zwykłej serii, bez żadnego gazu, bez niczego. Gaz to myślę Maciek coś dopowie. Jeśli chodzi o przeróbki, to było na raty to robione w tym sensie, że najpierw jednak były te turbiny od R S-a, tak jak opowiadałem, gdzieś tam to zawieszenie, po kolei. Zauważyliśmy, że na wyścigach właśnie gdzieś w Gdańsku, że auto się źle prowadzi, startuje, że tyłem ryje, że przód się podnosi, a, a gdzieś tył tam już haczy aż tłumikami.
Mhm.
No to za miękkie zawieszenie, dobra, szukamy zawieszenia, co tu najlepiej wstawić. Zrobione zawieszenie, dobra, no i zawieszenie jest, fajnie się prowadzi, moc jest, ale kurczę, kilka gdzieś tam sportowych przyspieszeń i nie ma hamulców. Dobra, co z hamulcami? A takie od Porsche, słuchaj, dadzą radę, zakładamy Porsche. Tył oczywiście też jest od R S założone, duże tarcze, jest to zrobione. Potem, no co, wszystko fajnie jeździ, gdzieś tam ktoś powiedział, że można właśnie większe, jedno duże turbo wstawić i jeszcze będzie więcej mocy. No mówię, kurde, z tym dobrze nam poszło, spróbujemy jeszcze, jeszcze to, to single turbo. Yy, powiem tak, yy, do pięćdziesięciu tysięcy moi pracownicy, moi koledzy to liczyli.
Potem już przestali. Jakiej, jakiej firmy ta turbina jest?
Przestali, ale myślę, że to też był koniec, nie? To też był koniec. Yy, turbina była jeny, bo to też jest druga single. Yy, Precision, o, Precision, Precision, to był Precision. sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem bodajże, czy osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt siedem, tak, sześćdziesiąt, coś takiego.
To teraz jeszcze mam pytanie olej z kolei.
Precisiona to była.
Nie, nie to, że reklamujemy, no szczerze.
Olej, olej, olej jeździłem na Motulu trzysta V. Yy, wymiana, taki koszt wymiany to był gdzieś sześćset siedemset złotych. Zmieniałem co dziesięć tysięcy. Gdzieś tam na Torczy w Poznaniu czy gdziekolwiek jeździłem, no to jednak ten olej naprawdę dawał radę. Termikiem fajnie można było obserwować. Gdzieś tam jakieś badania sobie robiliśmy, czy na filtrze zostawialiśmy na noc ten filtr na, nasączony w oleju i odstawiony to po całej nocy na tym filtrze fajnie cały czas ten olej był i się trzymał. Potem gdzieś tam z racji, nie wiem nawet czego, a zjechaliśmy troszkę mocą z dół właśnie cztery lata temu, gdy założyliśmy ten gaz, na pięćset koni zjechaliśmy i leję zwykły moduł pięć W czterdzieści wersja X-Lean. I też dodaję radę. Nie jeżdżę już na tory, może dlatego tak to... Też nie ukrywam, gdzieś tam dziecko się po drodze na szczęście zjawiło i troszeczkę tam człowiek po... Może po... po może dokładnie, tak można to
Wszedłeś po rozum do głowy, tak?
Troszeczkę.
nazwać, nie? Że się troszeczkę pozmieniało.
Maćku, jakieś ciekawostki o gazie, jak montowałeś, to, to co tutaj, na, na co zwrócić uwagę?
No to była taka, no to była taka niewiadoma, tak? Na początku zastanawialiśmy się tutaj, Dominik jako mechanik i świadomy tam kierowca też gdzieś tam zastanawialiśmy się, jak to zrobić, jak to ogarnąć. No i...
Znowu wejdę Maćkowi słowo, bo ja też próbowałem inne warsztaty dzwonić i Warszawę, nie Warszawę. Kto to zrobi? To mówię, gdzieś pomysł był pięć lat temu.
Mhm. A wtedy miał sześćset czterdzieści koni, jak zaczęliśmy, nie?
Ma... Dokładnie. I mało kto w ogóle chciał ze mną rozmawiać. Gdzieś tam jakieś firmy próbowały, ale Nawet miałem chyba termin umówiony, ale powiedzieli, że nie zrobią pełnej mocy, że gdzieś tam w jakimś małym zakresie, że nie ma szans, nie ma takiej realnej możliwości, nie ma takich wtryskiwaczy, ale Maciej fajny wpadł na pomysł, a na jaki pomysł to już podjął wyzwanie, to jest w ogóle tutaj szacunek za to, że chciał spróbować.
Maciej podjął wyzwanie, tak?
A jaki miał pomysł, to niech powie, już ja już się nie będę.
No chciał, chciał, chciał spróbować, no chciał spróbować, no bo wiesz, jeżeli masz y, kompana świadomego, tak, y, który też gdzieś ma no, ogromną wiedzę i jest w stanie pomóc, no to czemu nie?
Mówcie, Maciek, mówcie. Mhm.
No, jechaliśmy, mówimy, jedna instalacja nie da rady, no to montujemy dwie instalacje, tak, do tego samochodu, nie?
Czyli potraktowaliście silnik jako dwie połówki, tak?
No,
To, co my proponujemy w systemach Master Slave na przykład.
no można tak powiedzieć, chociaż no nie do końca, no bo tutaj mamy tak w uproszczeniu, tak, dokładnie.
No. Tak, no ja tak w uproszczeniu, no. Nie opowiadamy jakby tutaj w L P G Majstrze super fachowych rzeczy, tylko mówimy do ludzi, którzy są kierowcami świadomymi.
On do pewnej, on do pewnej mocy wyszło, wyszło finalnie tak, że do pewnej mocy jest jedna instalacja, później załącza się druga instalacja, czyli kolejne sześć wtryskiwaczy.
Czyli według takiej koncepcji poszedłem.
Tak. Ale można nazwać chyba Master Slave, dobrze chyba to.
Tak, tak. Można, no to jest master slave, ale po prostu jest tak wystrojone, jest tak to wszystko poustawiane, że na wolne obroty, żeby ogarnąć, no bo znowu wol, wol i
To jest Master Slave. I średnie obciążenia, nie?
No, byś nie pogodził czasu wtrysków.
średnie, średnie obciążenie nie
Dokładnie.
No.
pogodziłbym, nie byłoby szans, więc od pewnych tam, pewnego obciążenia załącza się druga instalacja, czyli kolejne sześć wtryskiwaczy i wtedy do końca jedzie już na dwunastu wtryskiwaczach.
Dokładnie.
I do odcięcia.
Do odcięcia, do końca.
I do odcięcia, do odcięcia, tak?
Nie ma w ogóle z tym problemu.
No ale w tym samochodzie, jeżeli Dominik ma zegary od temperatury, ma, ma A F R, ma
Jest A F R w ogóle, to
Mhm.
E G T temperatury i tak dalej, przecież ten samochód stroiło się no, niesamowicie, no, no, no wręcz bajka.
dużo nam to ułatwiło. Prosto.
No pojechaliśmy z...
Myśmy, ja nie wiem, jedną próbę zrobili taką na, na autostradę z powrotem i to był temat zamknięty, nie?
tak,
Poza tym nawet jak Dominik jedzie i ma te wszystkie wskaźniki, to, to wie, co się dzieje, tak?
no, no on wie, co się dzieje, właśnie o to chodzi, że to jest świadomy kierowca i jemu nie muszę tłumaczyć, on to wszystko miał zamontowane i, i to kontroluje, tak, w tym samochodzie.
Wiemy, wiemy.
I wyszło wręcz super. W szoku byliśmy.
Tak, bo auto lepiej pracuje na gazie niż na benzynie.
Dokładnie.
To też może zadziwić niektórych, ale tak jest.
I tak powiedzą, że to reklama.
Aha, no tak, pewnie, że
<laughs>
No mogą tak
reklama.
Ale słuchajcie, to jest namacalny przykład, tak?
powiedzieć, no ale tak jest.
Jakbyście, nie wiem, chcieli, to koledzy na pewno pomogą, jeżeli jesteście z okolic tutaj, tak? Jeżeli nie jesteście, no to też macie, macie kontakt tutaj pod naszym filmem, nawet linki, bo do Dominika do warsztatu też strzelimy link, prawda?
To w pociąg i zapraszamy. Okej.
Tak, tak.
No pewnie.
No i, i trzeba działać, no. Nie ma co się, co się poddawać.
Powiemy krótko, wtryskiwacze są osiemset pięćdziesiąt z Mensy benzynowe wtryskiwacze, tak, przepraszam, od tego zaczniemy.
Benzynowe.
Duże, gdzieś myślałem o etanolu właśnie, żeby jeździć tutaj na, na alkoholu też.
Yy, dlatego są większe. Yy, I przez to właśnie nie jestem do końca zadowolony na pracę na tej benzynie, przynajmniej na wolnych obrotach. Gdzieś tam już one naprawdę bardzo, bardzo niski.
Ale jest szelowską V-Power, czy, czy na jakiej? Na jakiej?
Nie jeżdżę już na normalnym paliwie zwykłym, tak?
Na normalny.
Tam dziewięć pięć czy dziewięć osiem już nie ma to znaczenia. Tym bardziej, że mówię, jest on tam z...
Czasami.
A, a to na jak L P G to jest dla mnie niezwykłe paliwo. Tak. I teraz dodam jeszcze parę rzeczy ciekawych. Gdzieś tam jednak cofnięcie zapłonu, stukanie zaczyna się powiedzmy na benzynie, tak? Gdzie mamy już tam do ładowania dwa bary, to się to pojawi. Uwaga, na gazie tego nie ma. Nie ma, po prostu nie ma cofania zapłonów, nie ma spalania stukowego, nie?
Nie ma. Na gazie.
I to, to nie wiem, sobie traktować to jako reklamę, jako róbcie co chcecie, ja stwierdzam suche fakty.
Niższe E G T, lepszy A F R, niższe E G T, mniejsza temperatura oleju.
Oczywiście. Zgadza się, zgadza się. Zgadza się, zgadza się, o właśnie, to się wszystko zgadza. Ja mam wszystkie wskaźniki, to jest wszystko przebadane i sprawdzone, nie?
Wszystko się zgadza. Dokładnie.
Oczywiście to będzie źle wystrojone, Maciej by to źle zrobił, czy ktokolwiek inny, to będzie w drugą stronę, tak? Będą stuki, będzie ubogo, będzie ten się grzał, będzie E G T wysokie, ale no tutaj jest zasługa Maćka, że ja nie wiem, naprawdę jeden wyjazd i było to auto wystrojone, gdzie ja się zastanawiałem, jak to będzie, co się będzie działo.
Tak, no oczywiście. Obydwoje się zastanawialiśmy, ile nam to zajmie.
No i
Dzień wolnego sobie zrobiłeś dla strojenia.
tak, bo wiem, ile czasu jest wystrojenie jakby takiego auta na benzynie nawet, a teraz mówię, gdzie ten gaz, gdzie dwanaście wtryskiwaczy, jak on to chce zrobić?
<laughs>
Ja, jak mi mówisz, że dwie instalacje będziemy zakładać, Macie, ale mówię, no jedno auto będzie, o co tobie chodzi? I tam coś mi zaczyna tłumaczyć. No dobra, ale gdzie, co, jak? I tak pomału to poszło, chociaż muszę powiedzieć, że z tym pomału to było trzy dni.
No tak, trzy dni.
Trzy dni.
Słuchajcie, no
No montaż, wszystko ze strojeniem. No.
Trzy dni.
cieszę się niezmiernie, bo zawsze mówię, że auta tuningowane to najczęściej jeżdżą na K M E. A tu mamy żywy przykład, także myślę, że nie będziemy dużo gadać, zanudzać.
Tak.
Włączymy jakieś kamerkę do środka i chociaż się kawałek tym samochodem wyjedziemy gdzieś tu na jakiś fragment.
Okej.
Ja nie znam tutaj terenów, ale żeby chociaż Mateusz nam tu sfilmował.
My tutaj
Czy on w ogóle jeździ, bo on może nie jeździ, a może jest na benzynie, może tu gazu nie ma. Możemy też pod maską sprawdzić.
Poholujemy go.
Tak, żeby, żeby...
Tak, ale jakieś chociaż tam lekkie przyspieszenie czy coś, no to warto poprzeć wagę waszych słów, bo
Nie ma problemu. Tak jest.
może pokażemy w ogóle, czy ta instalacja jest w tym samochodzie, może ktoś nie uwierzy.
no jasne, że tak.
To możemy sprawdzić. Nie wygląda to pięknie, wiadomo, bo i nie po to to byłoby robione, ale no skoro to trzyma cztery lata, o finalnie dziewięć lat te wszystkie inne modyfikacje, no to myślę, że jest okej, tak?
Ale to nie po to było robione.
Jedyne rzeczy, które były tu zmieniane z powodu modyfikacji, to skrzynie biegów. Mam trzy załatwione, a silnik jest cały czas ten sam.
Dobrze, słuchajcie, wsiadamy, wsiadamy, podłączymy kamery, wsiadamy, przejedziemy się i to będzie dalsza część filmu, a potem się pora będzie żegnać. Także jedziemy.
Tak jest. Jedziemy. No to jedziemy.
No to jedziemy.
No. No i już nam przeszkadzają.
Na tym tylko czy jest gaz, czy benzyna?
Tylko na gazie.
Na gazie?
Zobacz, Bartek, pokaż, że jest na gazie.
No sprawdź, są obydwie dwa sterowniki, nie? Na gazie.
No dobra. Wierzę.
Wierzymy. Teraz szybko włączę rączkami. Na razie. Telefon mi wypadł. A to chyba tak z czasem bywa. Słychać szum.
Studzącego się Audi. Słuchajcie, w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję serdecznie Wam za uwagę. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału. Like dla Dominika myślę, że się należy za to, co pokazał i co opowiedział. Dla Maćka na pewno też. Także żegnamy się tradycyjnym na gazie. Cześć, hej.
Hej.